Witam Państwa serdecznie, z tej strony Stanisław Okoński. Dzisiaj mamy 10 maja 2022 roku, 75. dzień inwazji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Walki wciąż trwają, giną cywile, giną żołnierze. Opinia międzynarodowa jest zaangażowana w działania zbrojne na Ukrainie, a ja chciałbym dla Państwa skomentować wydarzenia, które miały miejsce w Warszawie 9 maja, czyli wczoraj, kiedy obchodzony jest przez Rosję i jej ambasady Dzień Zwycięstwa. Zwycięstwa nad wojskami niemieckimi w trakcie II wojny światowej. Jest to czas, kiedy odbywają się różnego rodzaju przemarsze, defilady, prezentacja wojsk rosyjskich w Moskwie i ambasady rosyjskie zawsze są w te działania zaangażowane. W tym roku sytuacja wyglądała nieco inaczej, ale ja przejdę teraz do sedna, ponieważ to, co wydarzyło się wczoraj, odbiło się bardzo głośnym echem w polskiej przestrzeni publicznej. Wywołana została wielka dyskusja na Twitterze, w mediach społecznościowych, czy to, co się stało, było słuszne, czy nie. Dla tych, co nie wiedzą, chciałbym krótko to wyjaśnić. Otóż ambasador Federacji Rosyjskiej Andriejew udał się wraz z delegacją pod pomnik przy cmentarzu żołnierzy radzieckich w Warszawie, żeby właśnie uhonorować poległych żołnierzy rosyjskich z II wojny światowej. I jak można się pewnie spodziewać, spotkał się z bardzo wrogim przyjęciem mieszkańców Warszawy, ale także aktywistów i dziennikarzy ukraińskich. Można było zobaczyć flagi ukraińskie właśnie dookoła i taką bardzo wyraźną agresję i wrogą postawę całej ludności. Kiedy ambasador chciał złożyć kwiaty przy pomniku i właśnie uczcić pamięć poległych, został obrzucony farbą, która miała symbolizować krew. Była to taka sztuczna krew. No i mamy teraz obserwujemy zdjęcia właśnie z tych wydarzeń i roztoczyła się na Twitterze przede wszystkim, ale też na różnych innych mediach społecznościowych dyskusja, czy to było słuszne, czy nie. Dobrze, że dowaliliśmy ruskiemu agentowi tutaj wpływu, tak naprawdę powinno się zerwać stosunki z Federacją Rosyjską, wydalić ambasadora i Najlepiej to spalić całą ambasadę jako placówkę rosyjską w Polsce. I teraz chciałbym na wstępie podkreślić, że absolutnie nie potępiam dziennikarki ukraińskiej, która już się przyznała do tego czynu, czy ogólnie działaczy ukraińskich, gdyż naprawdę rozumiem ich sytuację, w której giną ich bracia, ich rodacy kilkaset kilometrów dalej, rodziny są prześladowane, mordowane przez Rosjan i naprawdę myślę, że można okazać wyrozumiałość na taką agresję, czy właśnie tego typu gest, jak obrzucenie tą farbą rosyjskiego ambasadora. Więc to mamy już wyjaśnione i teraz chciałbym przejść do oceny, czy takie zachowanie było słuszne, czy nie, czy można było do tego dopuścić. No i moim zdaniem absolutnie nie mogło się to wydarzyć. Dlaczego? Z kilku prostych powodów. Po pierwsze, ambasador jako przedstawiciel obcego państwa w Polsce jest osobą chronioną. Obowiązują konwencje międzynarodowe, różne traktaty, które mają chronić jego osobę. Po trzecie, obowiązuje również w dyplomacji, jest to naprawdę bardzo powszechnie przyjęta zasada tak zwanej wzajemności, czyli możemy się teraz spodziewać takiej samej, a prawdopodobnie większej agresji wobec polskich dyplomatów w Federacji Rosyjskiej. No i czy to było tego warte? Moim zdaniem absolutnie nie, ponieważ ta sytuacja pokazała nam słabość polskiego państwa. Obcy ambasadorowie, którzy znajdują się tutaj legalnie, bo ambasador Rosji Andriejew nie został wydalony z Polski, nie został poproszony, czy nie nakazano mu opuszczenia naszego państwa, tylko właśnie spotkał się z takim przejawem agresji, nie został ochroniony przez polskie służby. I teraz też odbywa się dyskusja, kto był za to odpowiedzialny, przecież co my mamy bronić za polskie pieniądze, mamy bronić obcego ambasadora, krwiożerczego reżimu, totalitaryzmu, który morduje cywili. No, drodzy Państwo, ja jednak uważam, że obowiązują w dyplomacji pewne zasady. Jeśli chciano po prostu zerwać relacje z Federacją Rosyjską, to należało wystosować odpowiednie pismo i zrobić to w sposób oficjalny, a nie poprzez niezapewnienie odpowiedniej tutaj ochrony ambasadorowi Rosji. No, taka sytuacja pokazuje słabość polskiego państwa, tak jak już raz dzisiaj podkreślałem. I są dwa scenariusze i oba niestety bardzo źle świadczą o polskim państwie. Pierwsze, że zostało to zrobione świadomie i tak emocjonalna reakcja ze strony opinii publicznej została dopuszczona świadomie przez polski rząd, przez polskie władze, przez służby porządkowe.
I nie wiem, czy to jest lepsze, czy gorsze od sytuacji, w której stałoby się to nieświadomie. No przecież nie trzeba być naprawdę jasnowidzem, żeby wiedzieć, że każdy Rosjanin, a zwłaszcza przedstawiciel rządu rosyjskiego w Polsce, spotka się teraz z ogromną agresją ludzi. No i jeśli ktoś sobie tego nie uświadomił, nie zapewniając odpowiedniej ochrony, to naprawdę uważam, że nie jest po prostu odpowiednią osobą do piastowania odpowiedzialnych i wymagających pewnego przewidywania urzędów w państwie polskim. I chciałbym powiedzieć do tych wszystkich, którzy właśnie mówią, że no dobrze zrobiono, to jest tylko syrop, co to jest w porównaniu do śmierci tylu setek osób i prawda, pokazaliśmy Ruskowi, że ma wyjeżdżać z Polski i super, to była zemsta, bardzo piękny symbol. Drodzy Państwo, zwróćcie Państwo uwagę na to, że ten ambasador się uśmiechnął w momencie, kiedy został oblany tą farbą, bo on wiedział, że teraz będzie Federacja Rosyjska cały czas grzać we wszystkich mediach tymi właśnie obrazkami. Wygląda to tak, jakby on był rzeczywiście oblany cały krwią. I przede wszystkim nie pomyślano o bezpieczeństwie polskich dyplomatów, nie pomyślano o naszej reputacji jako państwa, w których nie szanuje się pewnych zasad powszechnie przyjętych w dyplomacji. Pokazało to słabość polskich służb porządkowych. No i jednak pokazuje, że my cały czas w tej polityce, w tych różnych działaniach międzynarodowych bardzo jesteśmy mocno podporządkowani emocjom i właśnie takim uczuciom. Po prostu jesteśmy mocno od nich zależni. Drodzy Państwo, zapraszam do dyskusji ze mną, bo oczywiście nie twierdzę, że każdy się musi ze mną zgadzać. Będzie mi miło, jeśli będę mógł właśnie jakoś uargumentować dodatkowo te tezy, które tutaj krótko starałem się przedstawić. Postaram się odpowiedzieć na wszelkie komentarze. Dla Państwa z Gdańska, z pięknego Parku Oliwskiego. Tutaj mamy naprawdę niesamowite warunki pogodowe. Stanisław Okoński, Podcast Spraw Zagranicznych.